I yo, siemanko, z tej strony Pio Pio, a dzisiaj jestem sam i możecie mnie zawsze też dodawać do grup. Dzisiaj taki 3-minutowy odcinek. I tak, macie tutaj mój nick, dzisiaj nic nie robimy takiego, ale pokażę wam dzisiaj mój nick. Zobaczcie, to jest mój nick Verox podłoga fyny wykrzyknik. I możecie to wpisywać znajomych. Pierwsze trzy osoby, które będą tutaj w pasku, niby, znaczy tutaj w pasku, tych przyjmę, oczywiście. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, trochę nazbierałem skinów, tak szczerze, to mam ich sporo już. No ale najbardziej to mnie tu kanceluje, że mam tu dwóch piłkarzy. No i to mnie kanceluje za przeproszeniem. No i tak, no i jeszcze zdobyłem jeszcze kolejną emotkę do kolekcji. Coś specjalnego, <laughs> coś specjalnego. I jeszcze buta właśnie zdobyłem. Zagramy jednego Block Dasha, żeby wam pokazać też emotki, jak to działają, jak jesteście początkujących. Jak jesteście graczy, czy ten. No to nie musicie oglądać tego materiału. Tak koniecznie. Zostawiajcie lajki, subki, tam jeszcze coś, bo lecimy po 500, a na dwa koła lub tam 1000 to zrobię nutkę. No tak. Ale tam nie będę ja śpiewał, tylko to będzie dla mnie bot śpiewał, ale ja tam będę pisał jakby tekst. To będzie mój tekst. Tak, więc gramy z jakimś bocikiem, bo po prostu nie mam z kim grać teraz. I mam też fajerwerkowy klocz. I tak. Więc tak, but tak działa. Proszę bardzo, zobaczyliście już buta. Nie wiem, czy wy wiedzieliście, serduszko jest. I to są emotki specjalne, które coś robią. Będę wam pokazywał na tym pingwinku to, co one robią. Ten łapie, ale wtedy wolniej się ruszysz, więc nie opłaca się kupować tej emotki. Jest jeszcze banan, którego nie mam osobiście. Ale mój kolega ma, to możecie wbijać na jego kanał. On wam też raczej pokaże tam, jak to działa. Banan. No więc i ten ślizg i emotka to są najlepsze emotki. Dobra, przechodzę fajnie. Więc tak. Wbijajcie ten też na filmiki, bo większość osób ogląda moje shortsy, a nie ogląda moich filmików i to mnie zawsze irytuje za przeproszeniem, więc błagam was, wbijajcie też na te filmiki niektóre. Chyba że nie chcecie, nie was nie... Ej, pojawiła się jakaś... To jest nieopłacalne, więc wy nie kupujcie tego, bo po prostu kto by chciał dwie rzadkie skórki za aż tyle gemów? Jak tak to ja mogę sobie tu otworzyć dwie i tyle. No dobra. No nie wiem, to jest Stumble I opinia. I napiszcie też w komentarzu, czy wolicie te grupki takie standardowe, czy takie bardziej niestandardowe. Dobra, więc to jest chyba już koniec tego odcinka, taki krótki materiał. I dzisiaj nagraj, zostawicie lajki, subki i cześć!